Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony. Witam w 30. odcinku projektu Akademia, czyli futbolowej Odysei Heinza Treneiro w niemieckim klubie Holstein Kilonia, próbującym w tymże klubie w niemieckiej Bundeslidze zbudować światowej sławy Akademię. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie jeden mecz ligowy, będzie to wyjazd do Werderu, wyjazd do Bremy oraz oczywiście przedstawię wszystko to, co wydarzyło się w klubie w miesiącu lutym oraz przedstawię zaciąg nowych zawodników, którzy przyszli z Akademii. Zaczynamy zatem kalendarz, no i mamy Paderborn, to był mecz, który widzieliście na Facebooku. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. Jedziemy sobie dalej. Wyjazd do Hanoweru. Nie chcę składu Hanoweru, chcę wynik meczu. Wynik meczu 3-3. Cóż, przegrywaliśmy w tym meczu 3-1. O ile dobrze pamiętam, tak, Yuya Osako w 13 minucie, Smile Prevljak w 32, Sven Stendera, nasz 17-latek, po asyście Borny Sosy, który też zalicza kapitalne spotkanie, zmniejsza rozmiary porażki, ale w 40 minucie Hanower wychodzi na prowadzenie 3-1 i w tym wydawało się, że już jest po meczu, no ale na szczęście nie, bowiem w 61. minucie Tuanzebe po kolejnej wrzutce Borny Sosy i w 77 Matija Stefancic, nasz młodziutki napastnik, który coraz lepiej sobie poczynia, strzelają bramki i udaje nam się wywalczyć świetny wynik 3-3. Statystyki z tego spotkania są bardzo wyrównane, bardzo ofensywny mecz, dużo strzałów, w sumie ponad 40 uderzeń na bramkę oddały obie drużyny, tak więc z pewnością niezła gratka dla kibiców i dobry wynik, dobry na pewno dla nas. Hanower jest zespołem, który chyba dobrze stoi w tabeli. Zaraz sobie sprawdzimy, o ile się mylę. Tak, szóste miejsce w tej chwili mają piłkarze z Hanoweru. Później wyjazd do nie wyjazd do Hamburga, tylko mecz domowy. Ten mecz również był na Facebooku. Ojej, przepraszam, <laughs> to Paderborn był w poprzednim odcinku, a na Facebooku był mecz z Hamburgiem. Oczywiście, jeżeli go nie widzieliście, to zapraszam. Dobra, dobra wygrana. Matija Stefancic, kolejna bramka. Sven Stendera, kolejna bramka. Tak więc nasi młodzi w natarciu, nasi młodzi atakują, asysty Schindlera i Stefancicia, który właśnie też do bramki dorzuca asystę. Zalicza naprawdę, naprawdę świetny mecz. Dobry mecz naszej obrony. Hamburg tutaj chciał atakować. Hamburg grał dobrze, ale Nübel, Nole, Sandberg, Tuanzebe przede wszystkim go, no, zakusy zespołu z Hamburga powstrzymywali i w lokalnym derby padł wynik 2-1. Statystycznie spotkanie to wyglądało tak: przewaga po naszej stronie 24 strzały do 10, 58% posiadania piłki. Także mamy 2-1, dopisujemy kolejne 3 punkty i jedziemy dalej.
Później mamy wyjazd do Brunszwika. Wyjazd bardzo trudny, bowiem w 25 minucie tracimy bramkę, w 49 minucie tracimy Sandberga, a jednak udaje się wygrać i to jest naprawdę dowód na to, że rodzi nam się w Kilonii bardzo dobry zespół, że w tych tutaj mękach, w tych bólach rodzi się coś dobrego i będziemy mieli pociechę z tego zespołu. Bramka Robina Beckera w 54 minucie, Tuanzebe w 63 po asyście Holtmana i mamy kapitalny wynik 2-1. Tutaj jeszcze dodam, że Carlos Higuita debiutował w tym spotkaniu, nasz 18-letni Kolumbijczyk, który no, już wrócił ze zgrupowania kadry i możemy z niego tutaj korzystać. Kolejne spotkanie, a właśnie, to jest ważna informacja, mecz z Brunszwikiem był ósmym meczem z kolei bez porażki, tak więc naprawdę mamy dobrą passę, która kończy się w meczu następnym. Domowy mecz z Bayerem Leverkusen, ówczesnym liderem tabeli, teraz chyba, no teraz drugie miejsce, ale ówczesny lider tabeli pokazał nam parę ciekawych akcji, mimo że, uwaga, prowadziliśmy 2-0 w tym spotkaniu, ale niech was to nie zwiedzie, bo prowadziliśmy tylko tak naprawdę dzięki świetnym obronom Nübela, który w tych pierwszych 40 minutach bronił po prostu kapitalnie. Bronił no, ze trzy sytuacje sam na sam, groźne strzały z dystansu, no ale w 41, 43 minucie Odsonne Edouard doprowadza do wyrównania i Paulinho zadaje nam ostateczny czas w minucie 60. Statystyki są dla Bayeru Leverkusen. No cóż, nie jesteśmy jeszcze zespołem tego pokroju, jednak trzeba się cieszyć z tego, że no, potrafiliśmy razem z nimi tutaj naprawdę dobry spektakl pokazać. Niestety wygrali oni. Zrzucam to też trochę na karb w nieobecności Sandberga, a wobec kontuzji innych obrońców, czyli Kroniga i Wala, musiał grać Bielik, no, który niestety nie zaliczył dobrego spotkania i no, Edward dwa razy mu uciekł i strzelał bramki. Także tak wyglądają nasze lutowe pojedynki, tak wygląda nasz lutowy kalendarz. Jeśli chodzi o Bundesligę, jesteśmy w tej chwili na siódmym miejscu, moi drodzy. Bardzo dobre siódme miejsce, 3 punkty przewagi nad ósmym Hamburgiem. No już bezpieczna przewaga nad strefą spadkową, tak więc w tej chwili nie musimy już patrzeć w dół, możemy tylko patrzeć w górę. A tutaj do tej strefy Ligi Mistrzów brakuje nam raptem 6 punktów do strefy Pucharu UEFA. 1 punkt, bowiem chyba szósty zespół gra w eliminacjach do Pucharu UEFA.
Tak więc wszystko to wygląda bardzo, bardzo dobrze, aczkolwiek przed nami bardzo ciężkie mecze. Także nie sądzę, żeby nasza tutaj pozycja ulegała poprawie, bo tu mamy mecz z Borussią Mönchengladbach, tu mamy mecz z Dortmundem, tu jeszcze mamy Bayern, tu mamy Freiburg, tu mamy Eintracht. Także naprawdę wiele ciężkich meczy jeszcze przed nami. O, jeszcze ważna informacja, ćwierćfinał Pucharu Niemiec. Trafiliśmy na zespół FC Ingolstadt, który zajmuje obecnie 13. miejsce w drugiej Bundeslidze. Tak więc świetne losowanie w naszym wykonaniu. Jeszcze to mecz chyba jest, o ile się nie mylę, w domu. Tak, jest to mecz domowy. Tak więc wszystko tu wygląda dobrze i mamy, no nie powiem, że autostradę, ale powiem na pewno drogę ekspresową do awansu do półfinału Pucharu Niemiec. Oczywiście nie liczę tutaj na zwycięstwo w tych rozgrywkach, ale z drugiej strony no, jesteśmy już dwa mecze od finału, więc czemu nie, czemu by nie spróbować? Oczywiście zwycięzca będzie grał w europejskich pucharach, a to mogłoby być wspaniałe dla nas osiągnięcie w tym sezonie. Chciałbym grać w Pucharze Euro, chciałbym grać w europejskich pucharach. Zaplanowałem te europejskie puchary po trzecim, może czwartym sezonie w Bundeslidze, tak więc w tym roku jeszcze to nie jest naszym celem, ale w przyszłym, a już na pewno w następnym jeszcze sezonie to będzie naszym celem. Musimy tutaj grać w europejskich pucharach, żeby windować ceny za naszych zawodników, żeby tutaj ich sprzedawać za jeszcze drożej, żeby mieć dodatkową platformę do ich promowania. No właśnie, skoro o młodych zawodnikach mowa, mieliśmy zaciąg juniorów, nie był to zaciąg dobry, po 2 latach naprawdę świetnych zawodników, tym razem tylko 4 tutaj i to jeszcze jeden na siłę może podpisać kontrakty. Pierwszym z nich to jest Michael Martins, 14-latek Niemiec, jedna gwiazdka obecnych umiejętności, 4 gwiazdki potencjału. Jest to skrzydłowy już z wysokimi umiejętnościami, także no tutaj dobre atrybuty szybkościowe ma, zwłaszcza w aspekcie przyspieszenia, no i sprawności ogólnej i też wytrzymałości. Potrafi przyjąć piłkę, nieźle drybluje, nieźle gra głową jak na prawego pomocnika. Bardzo błyskotliwy chłopak z niezłą determinacją, acz kapryśny charakter. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Jedziemy dalej. Jans Reichel, lat 15, kolejny prawy skrzydłowy. Tutaj jedna gwiazdka obecnej umiejętności, 3,5 gwiazdki potencjału, także no nic, zobaczymy. Nie jest to typ lidera, przywództwo 1, ale dobra technika, niezłe przyspieszenie. No ten zawodnik potrzebuje ewidentnie jeszcze czasu, dużo czasu na to, żeby te umiejętności mogły troszkę urosnąć. Fabio Rudolf, obrońca bądź Bądź środkowy pomocnik i to bardziej ku tej pozycji byśmy się tu skłaniali. Mógłby grać jako pomocnik odbierający piłkę, tudzież środkowy, tudzież Carrilero. Podobna sytuacja co u poprzedniego kolegi. Wysoka determinacja, stanowczy charakter, to na pewno mu pomoże rozwinąć szybko swoje umiejętności. No ale jeszcze te są na tyle niskie, że nie możemy tutaj o nim myśleć w kontekście czegokolwiek w pierwszym składzie. Musi długo i dużo pracować. Pół gwiazdki obecnych umiejętności, 3,5 potencjału. Jedziemy sobie dalej. Ostatni zawodnik to no, polsko brzmiące nazwisko Hubert Bednarek, ale jest to Niemiec. Pół gwiazdki umiejętności, tylko 3 gwiazdki potencjału tego defensywnego pomocnika, który może też być pomocnikiem środkowym, może też być środkowym obrońcą. Tak więc jego tutaj atrybutem jest oczywiście wielopozycyjność. 15 lat i podobnie jak koledzy, dużo, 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 dużo pracy przed nim. Zobaczymy, co z tego będzie za rok, za dwa, za trzy. No, w przypadku Huberta niestety nie jestem optymistą, zresztą tak samo jak w przypadku Rudolfa czy Reichela, no ale zobaczymy, jak się tutaj ci zawodnicy będą rozwijać. Spojrzymy sobie szybko jeszcze tutaj na U19, żeby zobaczyć, czy ktoś tu się super rozwija. Paweł Soukup nadal 2,5 gwiazdki obecnych umiejętności. No ten zawodnik już powinien być powoli gdzieś tam, wiecie co, przeniosę go do pierwszego zespołu, niech sobie troszkę potrenuje, może gdzieś tam dostanie jakąś szansę na mały debiucik w którymś spotkaniu. Jedziemy sobie, hop, wybór. Mamy tu Pawła Soukupa, no ale, no właśnie, nieuprawniony, a rozegrał już dziś mecz w innej drużynie, tak więc dzisiaj oczywiście nie może grać, ale jest zgłoszony i w kolejnych spotkaniach będzie mógł oczekiwać swojej szansy na debiut. Dobra, przechodzimy do spotkania. Dzisiejszy odcinek troszkę chyba będzie szybszy, miejmy nadzieję. Nübel w bramce, Sosa, Tuanzebe, Sandberg, Nole w obronie, Muling, Almeida w pomocy, Holtmann, Schindler na skrzydłach i Sera oraz Richter w ataku. Aczkolwiek zrobimy tutaj zmianę, wejdzie Stefancic i zamienimy tych dwóch panów. Wyjdziemy z Stefanciciem i Serą w ataku. Jedziemy do Bremy, jedziemy, no nie przegrać przede wszystkim. Chciałbym tutaj mieć wynik pozytywny, czyli remis bądź oczywiście wygraną najchętniej. Zobaczymy, czy uda to zrobić. Dobra, forma zespołu z Bremy jest w tej chwili beznadziejna, oni przegrywali chyba 5 kolejnych spotkań, tak więc ich morale z pewnością nie jest wysokie, no ale z drugiej strony na pewno też chcą odbić się od tej złej formy i wrócić na jakieś dobre tory. Oczywiście mam nadzieję, że im w tym przeszkodzimy i ta ich słaba forma jeszcze troszkę się przedłuży, przynajmniej w tym spotkaniu. Resztę mogą po prostu wygrać, ale w tym muszą przegrać. Takie jest moje zdanie na ten temat. Uwaga, mamy akcję Nole, ładne tu przyjęcie, Sandberg, Nole Schindler, Andre Almeida. Nasz młodziutki prawy obrońca ostatnio osiągnął kapitalną formę, no świetne oceny tam dostawał w poszczególnych spotkaniach, tak więc naprawdę robi się tutaj z Nolego prawy obrońca, no przynajmniej klasy krajowej, a tymczasem Gianni Serra również pokazuje, że potrafi błyszczeć w swoim fachu, a jego fach to w tym sezonie strzelanie bramek. 15. gol w tym sezonie zalicza nasz młody 21-letni napastnik. Tutaj przyjął piłkę pod presją, ładnie odwrócił się od obrońców i tutaj z linii pola karnego z 16 metra oddaje piękny strzał i mamy 1-0. Holstein Kilonia awansuje na szóste miejsce, tak więc wszystko wygląda dobrze. Teraz mamy kontratak Werderu, nie faulować Kruse, świetnie Nubel i Sandberg wybija. Oczywiście nie ma mowy o bramce, absolutnie. Dobrze, możemy to pominąć chyba, <laughs> już wszyscy widzieli. 13 minuta spotkania, uwaga, Bom oddaje strzał na bramkę naszą, ale strzał jest to niecelny, nadal mamy 1-0. Holtman, teraz nasza akcja, Muling. Stefancic, mamy dużo ludzi z przodu, lepiej nie nadrać się na kontrę. Czemu tu mi tak nieładnie przerywa? Gianni Serra, uwaga, podanie do Stefancicia. Schindler, wrzutka, jeszcze Gianni Serra, wrzutka, Holtman strzela, ale bramkarz broni, mamy rzut rożny, ładna akcja naszego zespołu, uwaga, Andrea Mulding, Borna Sosa i mamy gola, mamy 2-0, samobójczy gol Floriana Kainza, świetna akcja, tutaj dobre, krótkie rozegranie <laughs> rzutu rożnego Andre Almeida do Mulinga, ten podaje do Borny Sosy, Borna Sosa mija jednego zawodnika, oddaje strzał. Kainz chce interweniować, ale totalnie myli swojego bramkarza, który nie miał tutaj szans na skuteczną interwencję i mamy 2-0. No nie jest to oczywiście wynik pewny, nie w przypadku naszej drużyny, bo już bardzo często dwubramkową stratę udało nam się roztrwonić i to nawet w ostatnim meczu, tak więc szybciutko od razu schodzimy 2 punkty niżej. Każe się też zawodnikom skupić. Oczywiście są przytłoczeni, no ale cóż, jeżeli tracimy czasem dwie bramki w ciągu 2 minut, tak jak w poprzednim meczu, no to chyba mam prawo od nich zażądać skupienia i niedopuszczenia do utraty bramki. Uwaga. Sandberg, Schindler, 10. bramka w sezonie, Erik Tobiasz Sandberg zalicza asystę i rozjeżdżamy Werder, który no totalnie rozbity, chyba damy im kolejną porażkę. Dołożymy im kolejny przegrany mecz. Schindler zalicza 10. bramkę w sezonie wreszcie. W zeszłym sezonie miał 9 bramek i 12 asyst, w tym ma 9 asyst i ma 10. bramkę, tak więc jeżeli zaliczy jeszcze asystę, a będzie miał ku temu na pewno nie jedną okazję, no to wejdzie tutaj na Podwójne na dwucyfrowe liczby w tych dwóch kluczowych statystykach, będąc oczywiście pozostając naszym najlepszym zawodnikiem i królem tutaj tej klasyfikacji kanadyjskiej. Mamy przerwę, mamy kapitalny mecz, no Werder nie istnieje, rozmowa motywacyjna szybciutko, oczywiście mogę tylko pochwalić swoich zawodników. I wracamy na drugą połowę. Andre Almeida ma tutaj żółtą kartkę, tak więc chyba Hikita wejdzie w którymś momencie, zastępując swojego portugalskiego kolegę. Czy Hikita jest na ławce? Jest na pewno. Tak. Mamy Hikitę na bramce. Uwaga, Borna Sosa, Alexander Muling. Muling miał trochę miejsca, chyba chciał oddać strzał, ale postanowił oddać, ale mamy akcję dalej. Borna Sosa, uwaga, teraz czy będzie kontra? Nie będzie kontry, tylko dwa oddane strzały. Werder zdołał, tyle Werder zdołał zrobić w pierwszej połowie, ale spójrzcie na tutaj noty naszych obrońców, same powyżej siódemki, chyba nawet powyżej 7,2. Borna Sosa, Andre Almeida, Gianni Serra, Schindler. Schindler, ładnie do Borny Sosy i mamy tutaj troszkę spokoju, nie, bo już jest kontra, ale mamy i znowu kontra, troszkę pinballa tutaj mamy w wykonaniu naszych zawodników i zawodników Werdera. Na szczęście bez konsekwencji. Uwaga, Borna Sosa, czy uda się jeszcze jedna akcja? Uda się, Borna Sosa zalicza asystę, a Gianni Serra 16. gol w sezonie, drugi w tym meczu, kapitalne. To są zawody, to chyba jeden z naszych najlepszych meczów w tym sezonie. No naprawdę robimy dużo, ładnie, Borna Sosa wrzutka w pole karne, Gianni Serra, no nasz wieżowiec, on tu ma ponad 190 cm wzrostu, nie ma tutaj sobie równych w powietrzu, spójrzcie tylko na oceny w zasadzie już wszystkich, tylko Stefancic troszkę słabiej, ale to młody chłopak ma jeszcze czas na to, żeby błyszczeć. 63. minuta, szybciutko robimy pauzę i pora na jakieś zmiany, tak więc wejdzie na pewno Carlos Hikita za Almeidę, nie będziemy ryzykować kartki. Chciałbym też Bornę Sosę zdjąć, ale ma teraz parę minut dobrej gry, więc zostawimy go. Miejmy nadzieję, że nie zaliczy tutaj jakiejś wtopy i nie zejdzie z czerwoną kartką. Ocena 8,5 w tej chwili chyba najwyższa. No nie, oczywiście Gianni Serra ma najwyższą, ale tu już mamy, zobaczcie, w defensywie mamy praktycznie same ósemki. Zandberg, Tuanzebe 7,9, Borna Sosa, Nole 8,3. Ależ ten mecz kapitalnie wygląda, ależ tu nabijemy statystyki pięknie, żeby tylko nie stracić bramki oczywiście, bo zaraz jeżeli stracimy bramkę, Nubel i bramka Maxa Kruse, niestety, niestety tracimy gola. Co tu się wydarzyło? Kainz dostaje piłkę na skrzydle, wrzutka w pole karne, no powinniśmy sobie byli poradzić z tą wrzutką, jeśli ma być 4.
Tutaj mieliśmy sytuację 3 na 1. Ta piłka nie powinna dotrzeć do zawodnika Werderu. I powinniśmy mieć tutaj większy spokój. No cóż, oceny spadły, oczywiście Nolemu spadło, to on jest tutaj odpowiedzialny za tą wrzutkę, za dopuszczenie do niej. Szybciutka taktyka, kolejne zmiany. Sven Stendera wejdzie za Schindlera. Schindler świetny mecz, bramka, dobra gra, ale też chce tego młodziutkiego Stenderę wpuścić na boisko. No, dać mu szansę, już zaliczył dwie bramki, ma też chyba jedną asystę, tak więc naprawdę świetnie się wprowadził w pierwszy zespół Sven. Mamy nadzieję na jego kolejne dobre spotkania. Stefancic dzisiaj cichutki w tym meczu, chociaż ta ocena 7-0 jest troszkę myląca, no bo cały zespół dobrze gra, więc automatycznie i jemu ocena rośnie. Uwaga, żebyśmy tu zaraz nie mieli problemów, bo jeżeli Werder strzeli drugą bramkę, to <laughs> oczywiście mogą być problemy i to duże. Mittelstadt, kolejna wrzutka, znowu Kauper, Hikita, mamy szansę na kontratak. Jeśli tylko dobrze to rozegramy, będziemy mieli równowagę, bądź nawet przewagę w danym sektorze. Sven Stendera! Czy będzie bramka zaliczona? Nie będzie bramki zaliczonej. Niestety Sven był na spalonym, tak. Nie ma co do tego wątpliwości, no ale widać, że nasz skrzydłowy jest głodny, chce tych bramek, no i jest to zawodnik, który potrafi to robić, jeszcze brakuje mu doświadczenia, oczywiście spalony był w tej sytuacji. Szybciutka pauza, czy mamy jeszcze jakąś zmianę? Mamy jeszcze jedną zmianę, więc na samą końcóweczkę wejdzie Marco Richter za Stefancicia, zmienimy tych dwóch panów. I wjeżdżamy, żeby zakończyć spotkanie, zakończyć to bardzo dobre spotkanie, chyba że teraz stanie się nam jakaś krzywda. No ale przegrywa tutaj z Kruzem pojedynek Mittelstadt, Kauper. Mittelstadt jeszcze raz, powinniśmy tam przechwycić tą piłkę. Kruse sam w polu karnym, ale dobre, dobre tutaj zablokowanie strzału przez Nolego i nadal mamy 4-1. No do końca meczu już 45 sekund, tak więc w kontekście wyniku nic się tutaj nie zdarzy. Teraz fatalne podanie, naprawdę złe podanie. Jeszcze jedna wrzutka w pole karne, Kauper, strzał zablokowany, Beimo, Newbel ładnie broni, zdołał piłkę przerzucić nad poprzeczką. Kapitalna interwencja naszego bramkarza. Sandberg teraz wybija piłkę, to już jest, jesteśmy już po doliczonym czasie gry i chyba będzie koniec spotkania. Chyba będzie koniec meczu. Newbel. Tak. 4-1 wygrywamy. Bohaterem meczu oczywiście Gianni Serra, ale też świetne mecze innych zawodników. Kingsley Schindler dobry mecz, Muling niezły mecz, Borna Sosa mecz kapitalny, Tobias Sandberg mecz kapitalny, Giacomo Nole ocena 8-0. Gdyby nie ta bramka, myślę, że byłoby jakieś 8-4, 8-5. Tak więc znakomite kolejne spotkanie Giacomo.
Giacomo Nolego 6,93 już ma taką ocenę w Bundeslidze. Sprawdźmy, już jest coraz lepszym bocznym wysuniętym obrońcą, a uważam, że będzie kapitalnym jeszcze 2-3 lata i to będzie zawodnik wart naprawdę, naprawdę duże pieniądze i będzie jednym z lepszych prawych obrońców w Bundeslidze, a może nawet w całej Europie. Oczywiście jestem bardzo zadowolony z wyniku. Przechodzimy do podsumowania odcinka i do zapowiedzi następnego spotkania. Kolejny mecz to Darmstadt w domu, tak więc kolejna okazja na 3 punkty. Myślę, że musimy z niej skorzystać. Dobrze, tym zajmiemy się później. My przechodzimy do kalendarza. 3 mecze w tym miesiącu nam jeszcze zostały: Darmstadt, Borussia Mönchengladbach i FC Ingolstadt. Ten mecz będzie na Facebooku. Oczywiście zapraszam wszystkich na facebookowy profil The Treneiro. Link znajdziecie w opisie do tego filmu. Tam będzie mecz ćwierćfinałowy z Ingolstadt. A my widzimy się w odcinku kolejnym, w odcinku kwietniowym, w którym zagramy domowe spotkanie z Borussią Dortmund. Będzie to naprawdę ciekawy, ciekawy mecz, na który już wszystkich serdecznie zapraszam. Jednocześnie się żegnając, to był projekt Akademia, to był The Treneiro. Dziękuję za uwagę. Peace out.